Kolejny raz witam wszystkich słuchaczy na naszych podcastach w ramach projektu Sąsiedzi, finansowanego ze środków Unii Europejskiej. W poprzednim odcinku podcastu mówiliśmy o ludności żydowskiej, która zamieszkiwała te tereny w czasach, kiedy Katowice jeszcze były wsią. Wśród ludności, która zamieszkiwała te tereny, dominowali katolicy, ale byli wśród nich i ewangelicy. Taką osobą był na przykład Walenty Rożdzieński, który w szesnastym wieku napisał w języku polskim poemat o swoim zakładzie pracy. Ewangelikami, ewangelikiem był również Friedrich Wilhelm Grundmann i Richard Holze, którzy doprowadzili do nadania Katowicom statusu miasta. Za ich czasów powstała najstarsza budowla sakralna w mieście, czyli Kościół Ewangelicki Zmartwychwstania Pańskiego. Przedtem ewangelicy musieli uczęszczać do kościoła w Chorzowie. W Katowicach zaczęto odprawiać nabożeństwa w języku niemieckim i polskim. Od Wigilii tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku w jednej z hal huty Marta, którą na cele sakralne przekazał Hubert von Tiele-Winkler. Było to rozwiązanie tymczaso-, tymczasowe i dlatego już w listopadzie tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku przekazano pod budowę kościoła parcelę przy mało zagospodarowanej wówczas drodze, obecna ulica Warszawska. A siedemnastego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku położono tam kamień węgielny pod budowę. Natomiast już dwudziestego dziewiątego września tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku odbyło się uroczyste poświęcenie świątyni. Budowlę zaprojektował berliński architekt Richard Lucae w stylu neoromańskim. Luque w projekcie nawiązuje do architektury bizantyjskiej i wczesnym renesansem florenckim. Parafia poza Katowicami obejmowała pobliskie osady i miejscowości, takie jak Załęże, Dąb, Wełnowiec, Józefowiec, Bogucice, Zawodzie, Dąbrówka Mała, Brynów, Ligota, Bederowiec. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku kościół liczył czterysta sześćdziesiąt osiem osób. Dynamiczny rozwój miasta obrazuje przyrost wiernych. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku w Katowicach żyło już osiemset osiemdziesiąt osiem ewangelików, a w tysiąc osiemset osiemdziesiątym aż około dwa tysiące dwieście wiernych. Wraz z rozwojem miasta coraz więcej ewangelików dołączyło do wspólnoty parafialnej, a przed wybuchem pierwszej wojny światowej liczba ta sięgała szesnastu tysięcy wiernych, co nawet skłoniło do rozważania nad budową drugiego kościoła. Parafia prowadziła również powszechne szkoły wyznaniowe w kilku dzielnicach. Jednakże w wyniku wojny oraz podziału Śląska w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku znaczna część ewangelików z Katowic opuściła granice Polski, co doprowadziło do spadku liczby parafian do zaledwie sześciu tysięcy. Nie zależy jednak utożsamiać ewangelików z, z poniemieckimi postawami. Wśród wspólnoty ewangelickiej były osoby narodowości polskiej, tak samo jak wielu Niemców na Górnym Śląsku było katolikami.
Dziś, kiedy spacerujemy ulicą Warszawską, zwróćmy uwagę na piękną architekturę kościoła oraz na to, jaki wkład mieli ewangelicy w rozwój naszego miasta. A po więcej ciekawostek zapraszamy na naszą stronę na Facebooku oraz do odsłuchania innych odcinków z serii naszych podcastów.